Szczęść nam Boże i Maryja, uwielbienia, dziękczynienia i chwalenia naszego Ojca, który jest w niebie. Da się nauczyć, praktykujmy to i ćwiczmy dzisiaj w niedzielę. Uwielbiajmy, czyli uznajmy, że Bóg jest Bogiem. Pamiętajmy, że uwielbienie jest należne Bogu samemu i czynione dla Niego samego. No właśnie, my jako ludzie jesteśmy interesowni, a tutaj spróbujmy po prostu uznać, uwielbiać Boga w różnych tematach. Spróbujmy uznać właśnie to, że Bóg jest Bogiem. Mówię spróbujmy, dlatego że no, ciężko jest się wyzbyć pewnych przyzwyczajeń, ale jeśli będziemy się wprawiać, to nabierzemy tych dobrych. Chwalmy Boga, ponieważ Pan mieszka w chwałach swojego ludu, a więc im więcej chwalenia, tym więcej Boga. No i dziękujmy, czyli wyrabiajmy w sobie kulturę dziękczynienia. Dziękujmy za każdą rzecz, która jest naszym udziałem. Za to, że mówimy, myślimy, siedzimy, za to przysłowiowe zdrówko i jeszcze tysiąc pięćset innych rzeczy. Dobrych i tych trudnych, czasami w naszym rozumieniu również złych. Okrywam nas krwią Pana, by zły duch nam nie przeszkadzał w naszych słowach, myślach, uczynkach. Mocą krwi Jezusowej niech zły duch trzyma się od nas z daleka. Shadi arakialatem, hiara kuarariatikialatem, shiaratem. Dobrej niedzieli z Panem Bogiem.